Elo, witam was serdecznie, tutaj Maniek na rowerze. Słuchajcie, byli u mnie teraz znajomi, ci, którzy będą tworzyć tą nową grupę, nową ekipę, nową starą ekipę, która będzie jeździć na rowerach składanych. No i tak spodobały się te rowerki, no że teraz muszę ruszyć do pracy, muszę zacząć je przygotowywać. Trochę się ociągałem. <clears throat> Byłem w Polsce, było troszkę wypadów pieszych w Polsce. No i teraz muszę powyciągać i zacząć się przygotowywać. Na pierwszy ogień pójdzie ten rower, który kupiłem jako trzeci, czyli na pierwszy ogień, na pierwszy rzut pójdzie ten rower ten trzeci. W tym rowerze trzeba wyczyścić dokładnie łańcuch, ponieważ sprzedawca w Polsce nasmarował mi go oliwką i tam jest, no masakra się teraz zrobiła po kilku jazdach, też w deszczu. No zrobiło się nieprzyjemnie i ten łańcuch dzisiaj spadł moim znajomym, ponieważ jak się cofa, jak się jedzie to rowerem do tyłu się cofa, no to jak jest na najwyższej przerzutce, no to czasami potrafi ten łańcuch zejść z tej przerzutki, więc muszę teraz to naprawić. Muszę po prostu wyczyścić łańcuch, żeby przy zakładaniu ponownym tego łańcucha nie brudzić sobie tak rąk. Mój pomysł jest na to, żeby zlikwidować, wymienić oliwkę na wosk. Także łańcuchy wszystkie przy moich składakach będą woskowane. Będzie to mały minus, bo będę musiał częściej je serwisować, no ale to nie jest duży minus, ponieważ <clears throat> mam tego sprzętu i dam radę to zrobić przed każdym wyjazdem. Aczkolwiek wyjazdy rowerowe nie będą trwały zbyt długo, więc nie będę musiał zbyt często tego robić. Zabieram się do roboty, zaraz wam pokażę, co i jak będę robił. A więc pierwszy rowerek już mamy na stojaczku i chodzi mi o to, żeby, nie wiem czy dobrze widać, ten łańcuch nie może taki być, muszę go odtłuścić, po prostu ściągnąć tą oliwkę i tutaj te wszystkie elementy przy okazji wyczyścić, jak już nie będę miał łańcucha. Aczkolwiek tutaj nastąpiła jedna komplikacja, łańcuch nie posiada spinki, więc nie mogę go w normalny sposób zdjąć i wyszejkować i muszę to wszystko robić na samym rowerze, więc to jest niewielkie utrudnienie, jeżeli chodzi o pracę nad tym delikwentem. Także tu muszę za pomocą parownicy pierw szmatek, później parownicy do końca wypłukać smar. Tutaj mamy parownicę, będę końcówką pod ciśnieniem i parą próbował jak najwięcej się da z całego napędu, tutaj z tych kółeczek wszystkich Wypłukać cały ten smar, żeby nie było takiego efektu. Po tych pracach nastąpi powrotne smarowanie, czyli na nowo nasmaruję to. Jeszcze muszę ściągnąć tą rzecz i pomyśleć, jak zamontować, bo rozmawiałem tutaj z kolegą i tu będzie jeszcze zamontowany bagażnik, na bagażniku będzie zamontowana torba. Uwagę, ten rower jest mocny, stalowy, z dodatkowym wspornikiem, także tu powinno nam się nic nie dziać i powinien być wytrzymały, jeżeli chodzi o jazdę. Kolejne rowerki, które dla nich przygotowywać będę, to są rowerki na kółkach 16-calowych, mniejsze i bardziej takie, jak to powiedzieć, zwrotniejsze. Ten jest troszkę większy, mocniejszy, więc tu możemy dołożyć torbę i tu się nic nie będzie działo. Dobra, ruszam do pracy, mało, nie ma co ględzić, trzeba robić, bo pogoda też nie jest za ciekawa. Preparat nałożę pędzelkiem, a później to, co zostanie, brud już rozpuszczony, wypłuczę ponownie.
Krzesełeczko, bo to trochę potrwa. No <clears throat> niestety, jeżeli robi się takie zabiegi parownicą na łańcuchu, ogólnie na napędzie, który jest zamontowany na rowerze, nie osobno, tylko zamontowany, tak jak tu mam, <clears throat> to jestem zmuszony całe koło dokładnie z rantem wyczyścić i odtłuścić. Mamy tutaj hamulce szczękowe, V-brake'i dokładnie, które no nie lubią tłuszczu, także tu musi być wszystko teraz wyczyszczone, ponieważ ten tłuszcz, który był na łańcuchu, no teraz jest na całej feldze i kole, także czeka mnie mozolne wycieranie całości. Dobrze, że to jest koło 20 cali, także nie trwa to zbyt długo, ale trzeba się pozbyć tego tłuszczu, tego smaru, który tutaj wyciekł z napędu na obręcz. Tego smaru tu nie może być. Szkoda, że nie mogę ściągnąć tego łańcucha, ponieważ wyszejkowanie skróciłoby mi znacznie czas robienia tego roweru. Już siedzę z pół godziny, a nadal mam efekt niezadowalający jak dla mnie. Także będzie tarcie szmatą, aż się zrobi dostatecznie czysto. Już tak w miarę jest. No ale jeszcze muszę kilka razy przekręcić, żeby naprawdę nie było smaru. I wtedy zawoskuję łańcuch, przygotuję go preparatem woskowym, tak żeby jednak było jakieś smarowanie, no bo teraz już wypłukałem to tą parą. Pewno nie wszędzie, no ale już jak już na tyle jest wypłukany, on po prostu zacznie teraz rdzewieć. Także muszę go natłuścić. Tutaj zastosuję preparat wosk. Wosk to tu będzie do warunków wodnych, czyli do deszczowych, to taki na średnią temperaturę. O, przepraszam, to jest low temperature, czyli na niskie temperatury. Zastosuję trochę gęściejszy, żeby można było jeździć w różnych warunkach. Aczkolwiek te rowery będą używane tylko i wyłącznie w ciepłej temperaturze, także jak będzie tak zimno, to raczej nikt nie będzie na nim jeździć, ale zastosuję taki mocniejszy trochę.
Słuchajcie, tylnią zębatkę posmaruję lekko na pędzelek, nakłożę sobie WD-40 i przyjadę te zębatki tu z tyłu. Nie jakoś mocno, tak żeby je zabezpieczyć przed rdzą. Nie wiem, może ktoś to robi inaczej, no ale ja zabezpieczam po takim czyszczeniu, zabezpieczam zębatki WD-40. Z kolei użyłem też, wypłukałem tutaj przy małych kółeczkach przerzutki też smar ze środka, tam też trochę zostało, no nie będę ich rozbierał, to na razie jest sprawne. Przy tym serwisie nie będę tego robił, ale dosmaruję je jakby. Mam taki specjalny z Shimano smar, jestem bardzo z niego zadowolony, muszę kupić więcej. On jest w sumie, go się w sumie używa do smarowania linek, no ale ja używam go tu kropelkę, w te kółeczka po kropeleczce zawsze wciskam. Nadmiar, szmatka i wycieramy. I tak według Mańka jest przygotowany napęd do jazdy z zastosowaniem wosku. Mam nadzieję, że to nie będzie tak brudziło mocno jak stosowanie oliwki. Aczkolwiek musicie pamiętać zawsze, że smarowanie woskiem, tutaj pokażę Wam, czym ja najczęściej smaruję. Smaruję woskami tego typu. Nikt mi za to nie płaci, tak żebyście wiedzieli. Smaruję to tego typu woskiem z różnego, w różnym, jak to powiedzieć, rodzaju. Ten akurat jest na warunki niskich temperatur. Są też na wysokie temperatury. Ja akurat tu zastosowałem na niskie temperatury i na złą pogodę. Teraz zostawiam tak cały łańcuch, niech ten wosk wchodzi do środka. To jest też proces, który jest potrzebny, ponieważ wosk się dłużej aplikuje do środka łańcucha, więc lepiej go zostawić, poczekać nawet do 2 godzin przed jazdą i potem wytrzeć nadmiar i można jeździć śmiało. Według mnie 200 km na tak posmarowanym łańcuchu jest to możliwe, aczkolwiek w jakich warunkach? Jeżeli będzie padał deszcz, będzie Warunki atmosferyczne będą tutaj działać na ten łańcuch, no to musicie sobie zdać sprawę, że ten okres będzie krótszy. Także jak nie pada, w suchym, około 200 km, jeżeli mamy gorąco bądź deszcz pada, bo to wszystko może wypłynąć, ten okres się skraca. Kolejną rzeczą, którą chcę zamontować do tamtego rowera, jest takiego typu torba. Bardzo mi chodzi o tą torbę. Ona jest tutaj wsuwana. Wsunąłem trochę źle. Słuchajcie, ona jest wsuwana, to jest torba Topeka, jakiś stary model z takim bagażnikiem. Problem, nie problem. Chcę odciąć w tym miejscu, w tych miejscach, chcę odciąć ten bagażnik, tą część bagażnika, tak żeby tą część przytwierdzić do bagażnika, który znajduje się w tamtym czarnym rowerze i po prostu tam ta część się za bardzo nie trzyma, nie chcę w ten sposób zamocować, bo to jest dodatkowy ciężar. Odciąć i to zamocować do tamtego rowera. Mam nadzieję, że mi się uda. Niczego nie spierdzielę. No ale będę próbował. Odcinam. Pokażę wam później, jak to wyglądało na samym rowerze. Mam nadzieję, że się uda. Trzymajcie się. Prace nad jednym ze składaków już zakończone. Według mnie składak jest przygotowany do jazdy. Muszę tylko wytrzeć łańcuch, ale to już